Witamy Państwa w dzisiejszym notowaniu listy wszechczasów. Doskonale wiemy, że muzyka łączy pokolenia. Muzyka mówi językiem uniwersalnym.
Na prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie. Tu rośnie dom, tam rośnie dom, z godziny na godzinę. Autobusy czerwienią migają.
Autostop, siadaj bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas dziś ten wóz. Autostop, autostop, siadaj bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas.
Powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham, spróbuj. Uczy Ostatni oddech słońca przynosi dar. Pod złotą łunę, pod świata płonący dar.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Program prowadzili dla Państwa i Tomasz Chiliński.
Mariola Nowikowska.
Serdecznie Państwa witam jako gospodarz dzisiejszego spotkania na eliminacjach okręgowych trzydziestej szóstej edycji. Szczególnie serdecznie witam głównych bohaterów tej imprezy, to jest młodzież szkół rolniczych oraz ich opiekunów. Witam serdecznie miłych i zaproszonych gości, pana Ryszarda Grzybowskiego, członka Komitetu Głównego Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych. Witam pana doktora Bernarda Maciulewskiego, przedstawiciela rektora Państwowej Wyższej Szkoły Rolniczej.
Witam serdecznie panią profesor Barbarę Gąsiorowską wraz z zespołem jurorów jako przewodniczącą jury. Witam no, osoby, które to zamieszanie tutaj u nas w szkole spowodowały, a więc przewodniczącego Komitetu Okręgowego Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczej, pana doktora Grzegorza Koca, pana Krzysztofa Jeznacha, wieloletniego sekretarza tego komitetu, jak również pana doktora Szymona Czarnockiego. Witam serdecznie sponsorów.
Finał okręgowy trzydziestej szóstej edycji Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych uważam za otwarty.